Chciałeś ochronić Jodhę, prawda? Będziesz strzec swojej rodziny. Królu Barmalu chcę, by Man Singh poszedł z nami. W zamian przysięgam ci, że zapisze się on w historii jako nieustraszony wojownik. Zgadzam się, ale nie jadę po to, by zapisać się na kartach historii. Chcę chronić moją ciotkę Jodhę. Panie, wiem, że zaopiekujesz się Mansingiem. Pragnę, by jego ojciec Bhagwan Das również wam towarzyszył. Jeśli się zgodzi, to nie mam nic naprzeciwko. Skoro tego pragnie ojciec, to zgadzam się. Man Singh, masz wielkie szczęście, że będziesz mógł się uczyć od samego cesarza. Bhagwan Das, zaopiekuj się nim.